Witam, dwudziestego marca, cztery miesiące temu, dzisiaj mamy pierwszego sierpnia, e, czyli ponad cztery miesiące temu, wrzuciłem film na temat renowacji armatury łazienkowej. Dotyczyło to wanny, to było farbą Easy, renowacja trzy V trzy. Parę osób mnie pytało, jakie są efekty po kilku miesiącach użytkowania, nie? No bo wiadomo, o, wymagania są dość ostre, wanna musi być czysta, co nie jest raczej niczym dziwnym. Ale na przykład wanna w tym momencie powinna przez tydzień być nieużywana, żeby farba się utwardziła. No i była, było to kłopotliwe i tak dalej, ale jakie są efekty po czterech miesiącach? A takie. Niestety farba się nie sprawdziła. Może zostało coś źle zrobione i tak dalej. No ale z wanny zazwyczaj się korzysta, prawda, raczej w ten sposób, że się jej w niej po prostu myje. No jednak farba się nie spra-, sprawdziła raczej. Farba kosztowała sto trzydzieści złotych, została zużyta jej połowa. Proszę, nie wiem jak widać. O, tutaj proszę. Tak wygląda ta farba. Ten odpływ też był tą farbą wykonany, czyli można powiedzieć, że farba niestety się nie sprawdziła. Farba opakowana tak, kosztowała sto trzydzieści złotych bodajże. Była zakupiona jednym popularnych hipermarketów. Takie pudełko sto trzydzieści złotych. Może byłoby tańsze, gdyby nie takie wyjebane w kosmos pudełko. Ale farba na pewno się nie sprawdziła do końca. Jak to się otwiera, nie chcę. No tam zostało połowę, tam były dwie puszki. Zaraz to otworzę. Dobra, pudełko i tak w sumie jest puste, farba gdzieś położona jest, bo została zużyta połowa na tą wannę, czyli koszt siedemdziesiąt pięć złotych, dajmy na to. Oczywiście można kupić tylko dwie, więc nie to, że tam, ale no. W każdym bądź razie, o, tutaj jeszcze widać też tak, farba zaczęła odchodzić. Nie wiem, po dwóch, trzech tygodniach użytkowania, teraz minęły cztery miesiące, tak wygląda. W niektórych miejscach lepiej, jest dużo tych odpłysków. Na początku wydawało się, że to jakiś brud, ale później można było stwierdzić, myślę, że koło po trzech tygodniach do miesiąca b-, zaczęły się pojawiać takie niewielkie, minimalne odpryski. Więc jeśli ktoś chce, może tak zrobić. Może trzeba, no, jak ma się czas i możliwości, to na przykład zużyć dwie puszki tej farby na taką zwykłą wannę. Poczekać tydzień, dwa tygodnie, na przykład faktycznie tydzień po pierwszym malowaniu, później następne drugie, może położyć dwie, trzy warstwy. Już nie pamiętam, ile to było kładzione, czy jedna, czy dwie, bo było oczywiście robione. W każdym bądź razie wszystko z zaleceniami zgodnie. Ta farba V trzy V, można powiedzieć, się nie sprawdziła. E, na początku wanna, no wanna była trochę dosyć zużyta po... zużyta została po samym jej pomalowaniu tą specjalistyczną farbą. Zaczęła wyglądać naprawdę nieźle. Była to duża różnica. No widać tutaj zresztą jak wygląda, jak wygląda to, tak.
Tak, a tak wygląda po prostu ta farba. Fakt faktem można powiedzieć, że farba sprawdzić się nie sprawdza. Więc ja tej farby nie polecam. Film był wrzucony poprzedni dwudziestego marca. Armatura łazienkowa, bezpośrednio na umywalki, wanny, brodziki, wysoka odporność na częsty kontakt z wodą. No i tyle, co bym było w temacie. Opakowanie ładne, może gdyby nie takie opakowanie, farba byłaby tańsza. sto trzydzieści złotych, ja w każdym razie nie polecam. Nie polecam. Wanna mogłaby być trochę może czystsza, ale w każdym bądź razie efekt jest taki. Znaczy tu też nie chodzi o to, że ta wanna tak bardzo jest brudna, chociaż może i gdzieniegdzie jest. O, jak ścieram palcem, to schodzi, to się myje dokładnie, bo się schodzi ta warstwa. Chodzi o to, że ten brud się klei do tej poprzedniej warstwy. Trzeba byłoby ją <laughs> wyszorować, a jakby się wyszorowało, to by się idealnie zdjęło tą warstwę, nie? No po prostu farba była trochę zniszczona po remoncie, że parę rzeczy się tutaj... No wiadomo jak to jest przy remoncie. W każdym bądź ja już dziękuję. Farby V trzy V nie polecam. Francuska farba dwa razy pół litra, czyli litr farby sto trzydzieści złotych. Całkiem sporo i tak dalej. Może trzeba było zwykłą farbą olejną pomalować albo czymś w tym stylu. Byłby efekt lepszy i tak dalej. No jak widać, farba Easy Renowacja jest po prostu do dupy. Jak ktoś chce się z tym bawić, nie. Niech się bawi. Opinie farba w internecie miała w miarę dobre, zaś jej efekty nie były najlepsze. Zobaczmy jeszcze, ile taka farba kosztuje. No, farba obecnie kosztuje te właśnie około stu dwudziestu złotych za litr. Farba Jagger, farba do renowacji, kosztuje jeden litr dwanaście metrów kwadratowych sto osiem złotych, czyli cena porównywalna. Inne farby, farba renowacyjna Jagger, armatura sanitarna, Kosztuje, wow, trzysta dziewięćdziesiąt osiem złotych za litr. Pół litra sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, czyli ta jest dosyć tania. sto procent wodoszczelna technologia hydro jakaś. Jagger Hydro Protect, jeden litr, pół litra, sto siedemnaście. Jagger farba do renowacji. No, w każdym bądź razie tych farb jest kilka rodzajów, jej farba okrętowa. <laughs> osiemdziesiąt sześć złotych za litr. No, ta może do sto siedemnaście plus piętnaście wysyłka, Ever to jakaś V trzydzieści trzy do wanny, umywalki, ceramiki, V trzydzieści trzy farba sto dziewiętnaście w Obi ta farba V trzy, ale i tak jej nie polecam. Czyli ta odpada, farba okrętowa Sigma biała za osiemdziesiąt sześć złotych. Elastometal. Jest Lackliner, korektor z farbą kryjącą do barwienia, retuszowania, ale nieważne. No, w każdym bądź razie farba łazienkowa do reno łazienkowa, farba Easy renowacja armatura łazienkowa w stu procentach wodoszczelna. Jest farbą, która wytrzymuje miesiąc czasu, więc trzeba byłoby często malować. Może warto byłoby spróbować jakąś inną. Jest tych farb kilka rodzajów. Jest też inna V trzy V, V trzydzieści trzy, V trzy V trzy, V trzy V. Nie, V trzydzieści trzy, chyba źle mówię od samego początku. Trudno. V trzydzieści trzy, farba Easy renowacja to wysokiej jakości produkt do łatwej renowacji wanien, umywalek, brodzików i tamponów. Dzięki technologii Hydro Plus pomalowane powierzchnie jest całkowicie wodoodporna. Powłoka jest odporna na częste zanurzenie w wodzie i różnice temperatur. No nie, nie jest. <laughs> Farba V trzydzieści trzy. Nie polecam. Dziękuję. Nie warto jej używać. Raczej, chyba że ktoś ma inne opinie na jej temat i wrzuci coś, podzieli się z tym w komentarzu, to będę bardzo wdzięczny. Dziękuję i pozdrawiam.